Się nagrywa, się nagrywa, dobra. I teraz mamy tak. I teraz mamy tak. I teraz mamy sprawy urzędowo-sądowe. Sprawy urzędowo-sądowe. I to tutaj, o proszę, już mi wyskoczyło, czyli tak jakby ogólnie jest, powiem tak, płacisz, trzeba od czegoś odejść i tu jest jakaś wieża, czegoś się boisz, tak? To do, do niektórych trafi, przepraszam, do niektórych nie trafi, ale zobaczmy. Kochani, sprawy sądowe. Sprawy sądowe. Jeden, dwa, trzy. Pierwsze trzy karty. Sprawy sądowe dla jedynki, obrona, wiadomości. Tu jest w stracie. Dobra, ale poczekajmy, bo ja tak nie lubię zostawiać. Dobre podłoże, przyjaciel, obserwacja. Czy coś się da z tym jeszcze zrobić? Tu jest jakaś strata. Powiem tak, ja myślę, że jesteś, ja myślę, że tutaj jedyneczka jest nastawiona też po części, chodzi o spore pieniądze, chodzi o dobry czas, ale masz, ale masz w przełożeniu, droga jedynko, tutaj poniesiesz jakąś stratę, pokazuje się, że jest jakaś strata lub była jakaś strata, tutaj jest tak jakby ktoś kogoś oszukał, bo tu jest wielka, wielkie oszustwo, tu może być nawet rodzina, natomiast tak jakby twoim zadaniem jest obserwować i przyglądać się temu, co się dzieje, nie wykonywać żadnych ruchów. Pokazujesz się w zastoju, czyli nie powinnaś, nie powinieneś wykonywać żadnych ruchów, bo dla osoby, tak jakby to dla osoby będzie, że to, co ci zabrał, zabrała, to będzie cudowne i wspaniałe, natomiast zrobi jakiś błąd, bo tu się pokazuje, że jeżeli chodzi o spadki, testamenty, jakieś podziały tutaj, ale jednocześnie i urząd będzie zrobiony, wykryty jakiś błąd i co dla ciebie to oznacza? Dziewiątka denarów, cesarzowa i słoneczko i jeszcze czysta droga. I to jest zdarzenie, które tak jakby troszeczkę odmieni twoje życie, odmieni twoje postępowanie i patrzenie i w coś uwierzysz, ale na początku pokazuje się tracę, boję się, bo tutaj same straty, same niepowodzenia, tak jakby ktoś, kto miał być przyjacielem, czy ktoś, kto miał być kompetentny, nie do końca mi pomaga i jest tak jakby nośnikiem i tu jest w odpowiednim momencie, masz się przyglądać jedyneczko i w odpowiednim momencie tutaj tak jakby odkryjesz coś dla siebie, bo tu jest odkryty atut, tutaj czy ktoś coś powie, czy zostanie powiedziane, czy przyjmie, czy przy, przyjdzie coś na piśmie, ale jest pokazane, że dla ciebie dziewiątka denarów cesarzowa, jesteś zadowolony, zadowolona, natomiast to potrwa, bo nie jest to coś, co trwa króciusieńko. Tutaj bym powiedziała, że nawet parę lat, ale jak już ci to da jakieś wyjście, to masz, kochany, kochana, tak jakby wielką naukę, wielko, wielką mądrość i jednocześnie wielkie spełnienie. W kapłanie mamy tak jakby naprawdę to już jest powołanie.
To już byście by mogli się sądzić, już tworzyć jakieś dziwne, już przeróżne pisma, jak to się mówi. Jesteście zaprawieni w boju, ale jednocześnie daje Wam wielkie spełnienie, dom szczęśliwy i dom spokojny i siłę, tak, siłę do działania. Natomiast to troszeczkę może potrwać, a Ty masz tylko obserwować. Dwójeczka, sprawy sądowe, bytowe, urzędowe, tak? Ktoś cię oszukał, tutaj próbuje, nie wiem, czy to nie urząd, ale tutaj jest ktoś bliski, ktoś pożyczył coś, tutaj by, czy iść na sprawę sądową. Tak mi się tu pokazuje, że coś otrzymałaś, otrzymałaś, ale ktoś coś oszukał, to jest nie do końca coś rozliczone. Koleżanka, przyjaciółka, znajoma, może być, no królowa buław, jakaś osoba samotna lub rozwódka. Ale też jednocześnie tutaj, czy ci się uda? Tutaj bym powiedziała, że masz zachować zimną krew, bo ktoś tu będzie próbował, jak to się mówi, nawijać makaronik na uszy, tworzyć tutaj dziwne wizje, na zasadzie pięknie cukrować, tak? Bo to jest pokazane, że ktoś będzie próbował cukrować, od, tak jakby odwrócić sytuację, odwrócić sytuację lub wykorzystać tak jakby pewne momenty na swoją korzyść, natomiast powiem tak, ostatecznie wygrywasz przy zimnej krwi, przy zachowaniu zimnej krwi. Pomoże ci kobieta urzędowa, kobieta urzędowa przy tym, co chcesz wygrać, wyciągnie cię z kłopotu, podpisujesz, jesteś szczęśliwy, zadowolona. Czyli tak jak najbardziej, tak tutaj ci się wszystko ułoży. Jeżeli chodzi o trójeczkę, sprawy sądowe, urzędowe, spadki, testamenty i tak dalej, i tak dalej. Trójeczko, ja bym powiedziała, że już tutaj jesteś w energii dokonywania jakichś wyborów, budowania. Jest tutaj za chwileczkę równowaga, czy ci się uda. Uplastycznij swoje myśli. Jeżeli uplastycznisz swoje myśli, troszeczkę popracujesz nad wiadomościami, nad przekazem wiadomości, przyjmowaniem wiadomości, to czeka cię sukces. Jak najbardziej tak, bo zaczynasz rydwanem. Mało tego, z wielkim przejęciem, z wielką inicjatywą szedłeś, szłaś po to, co ci się należy, bo tutaj jest tak jakby ten diabeł to aż wręcz cię uzależniło w jakimś momencie, ale to jest dobra decyzja. Jakimś małym kosztem pieniędzy zbudujesz się, odbudowane zostanie coś na nowo w tych sprawach sądowo-bytowych, czy jakichś tam urzędowych i tutaj uplastycznij, tylko karty mówią uplastycznij swoje myśli. Co to znaczy? To znaczy, że myśl pozytywnie, dosłownie jest tak, cel, skupienie, tak? Mamy tutaj cel, skupienie, znaczy intencja, skupienie i cel, tak? I to jest wszystko w sobie zapisane, na tym się skupić, zadziałać i te myśli się uplastycznią, bo jest pokazane, że niewielka praca jest potrzebna do tego, żeby się twoje, żeby tak jakby, żeby to, co, na czym ci zależy, żeby się spełniło. A mało tego, idą jakieś wiadomości. Wiadomości tam, gdzie się długo coś ciągnie, to idą jakieś wiadomości, wiadomości nareszcie o jakiejś równowadze dla ciebie. Więc tak myślę, że To, na czym Ci zależy, zostanie ziszczone na Twoją korzyść. Pozdrawiam serdecznie, kochani. To jeszcze nie koniec, będzie kolejny filmik. Buziaczki, hej, pa!